Siema wszystkim, BARTASS się kłania, pozdrowionka wszystkich widzów na moim kanale, pozdrowionka dla Kubusia, siema, Kubuś ze mną na pokładzie, jeden tydzień się ze mną przejechał, teraz jeszcze jeden jadę tydzień sam.
Siemano.
No i co, kochani, chcieliście posłuchać troszeczkę, bo mam operatora, to Kubuś teraz troszkę ponagrywa, jako że mi się uchwyt skrochmalił, no to Kubuś będzie moim operatorem teraz. No, tak więc kochani, chcieliście, abym się wypowiedział trochę odnośnie właśnie zakazu wyprzedzania, tak, na autostradach i tak dalej, jak ja to widzę i w ogóle. No, jak widzimy teraz, no ruch jest jaki jest, czyli dzisiaj jest zakaz ten już wakacyjny, no i no wiadomo, tych ciężarówek jest mała ilość, no ale jednak od poniedziałku do piątku jak się jeździ, no to już jest odczuwalny ten zakaz wyprzedzania, czyli jedzie ten sznurek samochodów. No i tak, jak ja to trochę widzę, no po pierwsze zacznijmy od tego, po co jest w ogóle ten zakaz. No wiadomo, po pierwsze i po najważniejsze, chodzi o napychanie kabzy, tak? Tam do kasy rządowej, do kasy państwowej, aby było na aktualne 500 plusy i tym podobne. Wiadomo, że głównie jest po to. Kolejna sprawa, no uprzykrzyć życie kierowcom, ci co najwięcej właśnie harują i najbardziej zasługują na tą jazdę tą autostradą, no to mają zawsze najbardziej pod górę, nie? To, że się najwięcej płaci, to jeszcze najwięcej ograniczeń jest, tak? No bo słuchajcie, kochani, wiadomo, że tutaj ten mój kanał oglądają głównie właśnie czy kierowcy ciężarówek, czy sympatycy tego zawodu i tak dalej. Tu nie ma ludzi, którzy jeżdżą na co dzień właśnie osobówkami i są jak najbardziej za tym zakazem. Kochani, chodzi o to, że jeżeli teraz by ciężarówki stanęły, no to pozdro i powodzenia w sklepach wam życzę, bo no waszych fajnych, ulubionych towarów to raczej by zabrakło w ciągu paru dni na półkach. No tak to sprawa wygląda, że te ciężarówki jednak one nie jeżdżą sobie tak sobie, żeby wam uprzykrzać życie na autostradach, ale po to, żeby zaopatrywać wasze sklepy, czy hurtownie, czy też inne, nie wiem, jakieś działy w potrzebny towar. Oczywiście głównie stacje benzynowe, tak w paliwo, żeby wasze osobówki, w tym również i moja, bo ja się tu nie uważam, że jestem tylko kierowcą ciężarówki, a również jeżdżę osobówką, wiem o co chodzi. No słuchajcie, chodzi też o to, że gdyby nie ciężarówki, nie dojechałoby paliwo na stację, także tym samym osobówki też by stały. No i co? Ja wam powiem jedno, to jest takie, mam nadzieję i mi się wydaje, to znaczy mi się wydaje i mam nadzieję, że to jest takie przedwyborcze właśnie to i po wyborach myślę, że to wróci jakoś do normy, bo jednak jest to przepis totalnie pokrochmalony, ale Powiem wam jedno, zgotowaliśmy sobie go sami. A w jaki sposób? A w taki sposób, że jeżeli ktoś regularnie ogląda moje filmy, to wie dokładnie, nie jeden raz, nie w jednym filmie, ale w 10, jak nie więcej, wspominałem pewien fakt. Jak jesteś wyprzedzany, ktoś cię wyprzedza i jedzie tam powiedzmy ten 1, 2 na godzinę więcej, no ale jedzie, bo ja często też tak robiłem, no to skoro ja widziałem taki właśnie przykład, że ktoś mnie wyprzedza i jedzie tam delikatnie się posuwa, ujmowałem z tego cholernego tempomatu jedno, dwie, dwa czy nawet trzy oczka. Schował się, jechałem dalej swoje, a ten przede mną się trochę tam pomału oddalał. Ale właśnie to było najgorsze, że wyprzedzany jechał powiedzmy sobie te 80, tak? Wyprzedzający jechał 83, no to ten sru tam jeszcze na 82 na przykład mógł jechać, dodał ten gaz. I żeby, wiecie, to jak najbardziej się właśnie mozoliło i wkurzało i drażniło i tak dalej. I to taki los można przyznać, że w głównej mierze zgotowaliśmy sobie sami. No bo ja mówiłem właśnie, jesteś wyprzedzany, ktoś cię wyprzedza, ujmij to oczko, dwa oczka, czy nawet trzy, niech ten się schowa i jedziemy dalej. 2-3 sekundy, czy nawet te 5 sekund, no już nikt nikogo taki krótki tam okres czasu, czy jak to powiedzieć, nie zbawi. No. Kolejna sprawa, no mówię, dojdzie do tego, że naprawdę będą takie długie kolejki ciężarówek, że na przykład włączający się, przepraszam, do ruchu tutaj powiedzmy z bocznego pasa z prawej strony, nie będą miały po prostu miejsca, gdzie się chować, czy nawet zjeżdżający zaczną się naprawdę, obym nie wykrakał, ale obawiam się, że zaczną się poważniejsze nawet kolizje, jak do tej pory. No, że nie będzie po prostu miejsca. Będzie leciał Stuhr ciężarówek, no i ani wyjechać, ani zjechać. No wiadomo, trzeba mieć te odstępy i tak dalej. Ale jest od groma kierowców, co można zauważyć. W osobówkach oczywiście mówię o tym, że zapierdziela i w ostatniej chwili powiedzmy sobie zjeżdża na prawy. Na pewno nie jeden z Was niejednokrotnie to widział taką sytuację, że wjeżdżał po prostu na hamca przed samym zjazdem, jeszcze po hamulcach i wtedy zjeżdżał na zjazd. Jest to sytuacja bardzo niebezpieczna, a mówię, jeżeli będzie taki Stuhr ciężarówek, to tym bardziej takie sytuacje będą się no zdarzały, tak? No. Ja tylko chcę powiedzieć, że jeżeli zobaczycie czarną Audi, ja jeszcze postaram się z tyłu zrobić sobie taką naklejkę TIR.
I jak będzie jechał gdzieś, ja sobie wypadnę na autostradkę, zjadę na parking i będę widział, że jedzie sznur samochodów, ja sobie wtedy Audi wjadę na autostradkę i powiedzmy będzie sznur samochodów jechał tych ciężarowych 83 na godzinę, ja będę was, chłopaki, wyprzedzał 84 na godzinę. Autentycznie. Będę se Audisią lewym pasem jechał tak, jakbym jechał ciężarówką z tyłu, jebut zrobię napis tir i sobie kuźwa tak będę robił i myślę, że fajnie by było, jakby trochę ludzi się do takiej akcji przyłączyło, co nie, Kubuś?
No tak.
No. I by się, kurde, wtedy zobaczyło. Za osobówką nie mam zakazu, tak? Wyprzedzania. No, a że ja sobie będę jechał kuźwa 84, kto mi zabroni? No. I tak to, kochanie, wygląda. Ja mówię, jak ja to widzę. Oczywiście, no wiadomo, że mnie to drażni, no ale też rozumiem, naprawdę rozumiem z całego serca kierowców z osobówek, gdzie były naprawdę to takie hardkory, że dojeżdżał z dużą prędkością, a ciężarówką mu, ja mówię wam szczerze, no nie robiłem takich rzeczy. Kuźwa, nie wiem, no jakbym miał nagrywane to czy coś, to bym wam udowodnił, ale wiele razy było tak właśnie, że dojeżdżała osobówka, już widziałem dosyć, dosyć daleko, ale ze znaczną prędkością, no to chociaż mogłem już wyprzedzać, to nie wyjeżdżałem na ten lewy, nie blokowałem, miałem kierunek włączony, ale nie wjeżdżałem na ten lewy. Niech sobie przejedzie, niech wyprzedzi i wtedy dopiero jak za nim było pusto, to zjeżdżałem. No ale mówię, no właśnie to jest prawda, że też niejednokrotnie widziałem takie coś, czy sam nawet byłem, że tak powiem, jak to się mówi, jadąc osobówką, sam tego doświadczałem, o, że jadę na przykład do Gdańska, tutaj jedynką, no i też lecę sobie lewym, wyprzedzam ciężarówki, no i sru właśnie mi przed machą, nie? No rzecz jasna, nie trąbię, nie walę długimi, no bo sam jeżdżę w tej branży, no i nie bądźmy, wiadomo, tam hipokrytami czy coś, no ale jak już wyjechał, no to najczęściej mi się zdarzyło, tak nie było tak, że wtedy wyjechał i jechał te 1 czy 2 na godzinę, tylko już tak, no powiedzmy, przeszedł w miarę tak szybko koło tej ciężarówki wyprzedzanej, tak? No i tak to, kochani, wygląda z mojej perspektywy z tym zakazem wyprzedzania. No mówię, no głównie to jest, chodzi o nabijanie kabzy, no bo słuchajcie, no dronami nagrywają, później zatrzymują, nie wiem, no chcieli dobrze też zrobić właśnie kierowcom z osobówek, wiadomo, może nie wiem, i walka o jakieś głosy w nadchodzących wyborach. Naprawdę, kochani, nie mam pojęcia, no fakt faktem, to jest porąbane, no bo jadąc te dwa nawet na godzinę szybciej, słuchajcie, niekiedy to ratuje cały dzień, że tak powiem, zamknięcie pracy, bo dojedziesz sobie na miejsce, tak?
A jadąc calutki dzień, powiedzmy tam zaniżając tą prędkość, no to może wam akurat tych kilkanaście, kilkadziesiąt minut zabraknąć wtedy, żeby tam dojechać sobie gdzieś na miejsce i tak dalej. Nie chcę tutaj się bawić jakiegośkolwiek profesora i tak dalej. Ja mówię po prostu z mojej łopatologicznej strony, jak ja to widzę. Tak to widzę, nie inaczej. No. A jak to będzie dalej, no to zobaczymy. Zobaczymy. Teraz mówię, no jest ten okres wakacyjny, wzmożony ruch tutaj na autostradzie. Wiadomo, urlopowiczów, tak, którzy jeżdżą sobie nad morze, na urlop wypoczywać. Mówię, tutaj jest akurat taka, daj mi Kubuś już tutaj ten stery, wam pokażę. Jest teraz taka sytuacja właśnie, że sobie jedziemy cały czas, o, dozwoloną prędkością. <laughs> No i tak to wygląda, że no, nikt nie blokuje. A jest teraz zakaz wakacyjny, więc no nie ma tutaj tyle aż. Zresztą co możecie widzieć na załączonym obrazku cały czas, który się nagrywa, że nie ma tyle ciężarówek, co jeździ na co dzień, tak? Przed nami InPost, a z naprzeciwka, zobaczcie, pusto. No i za nami praktycznie, zobaczcie, też pusto. Nic nie jedzie. No. Także dobra, kochani, tyle ode mnie na chwilę obecną. My z Kubusiem wróciliśmy sobie ze Sweden. Płynęliśmy promem. Kuba zwiedził porty Ystad, nie? Później, raczej czekaj. Kuba! <laughs> Jak to było? Świnoujście?
Świnoujście, Ystad, Karlskrona i Gdynia.
I Gdynia. Tak, takie kółeczko zrobiliśmy, słuchajcie. Pojechaliśmy sobie do Eskilstuny, czy jak to się tam nazywa, koło Sztokholmu. Następnie pojechaliśmy, tam rozładowaliśmy, pojechaliśmy sobie do Borlange. Borlange się załadowaliśmy i gnaliśmy do portu w Gdyni, w Karlskronie, przepraszam. I jeszcze bardzo miła niespodzianka nas trafiła. Kuba to się ze mnie śmiał, że się cieszę jak dzieciak, a bardzo się cieszyłem jak dzieciak.
Ja też się cieszyłem.
O, Kubuś też się cieszył, bo słuchajcie, trafiło się tak, że w piątek był o 9 rano prom. Ale to chyba wydaje nam się, że to jest właśnie z powodu właśnie tego okresu wakacyjnego, tak? No i osobówek było multum, nie Kuba? Na promie.
Dużo, bardzo dużo.
No. Osobówek było naprawdę nawalone. Na teraz płynęliśmy z Stena Ebba, nie? Eppon, tak. A o 24 wczoraj z Karlskrony odpływała Estella, tak jest.
Estella.
Dobra, kochani, tyle ode mnie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.
Pozdrowionka.
Kubuś też pozdrawia. No i trzymajcie się ciepło. Mówię, bierzcie to tak, wiecie, na dwa. To, co Wam powiedziałem o tym zakazie wyprzedzania, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. No można by jeszcze się tam trochę na ten temat rozgadywać, ale powiem Wam, nie chce mi się. Jeżeli mam to ująć w kilku słowach, bardzo mnie drażni ten zakaz, jest wnerwiający, no ale jak najbardziej kierowcy z osobówek się cieszą, bo No bo klamoty sobie jadą lewym pasem, no i co to ich obchodzi, że na przykład ktoś się śpieszy do domu, do rodziny, czy też żeby zdążyć rozładować, czy załadować, czy tym podobne, nie? No, dobra. Pozdrawiam, BARTASS się kłaniał z Kubą, hej! Tak więc zamykamy te drzwi.